Szkoła Jazdy Enigma na placu egzaminacyjnym Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kielcach. Szkolenie motocyklowe. Zadanie numer 3. Slalom wolny pomiędzy pięcioma ustawionymi na placu bramkami. Zadanie polega na wykonaniu dwukrotnego przejazdu pomiędzy pięcioma bramkami ustawionymi na placu. Po pierwszym przejeździe, bez zatrzymania, przez obszar wjazdu wjeżdżamy na drugi przejazd slalomu. Po wykonaniu drugiego przejazdu zatrzymujemy się w prostokącie znajdującym się przed obszarem wjazdu. Aby poprawnie wykonać zadanie, nie wolno podeprzeć się nogą, przejechać, najechać, potrącić pachołka, ani ominąć bramki. Przypominam, przed rozpoczęciem zadania należy upewnić się o możliwości jazdy, czyli obrócić głowę w lewo i w prawo.